Moi drodzy, witam Was ponownie. Kolejna odsłona tego obrazu, tego pejzażu numer 4. Numer 4. Ha! Ale wejście smoka. Cześć, słuchajcie, witam Was, to ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale. Coś tu sobie znowu zrobiłem, żadne okrążenia tu nie. No, tu okej, dobra, niech tam okrążenie robi. Trudno. Słuchajcie, witam Was, jesteście na moim kanale Malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu, kreatywnym, pięknym życiu. Będzie tutaj piękne życie, naprawdę piękne życie, piękne malowanie. I będę Wam już niebawem pokazywał, jak fajnie zrobić. Kurczę, koszulkę sobie wybrudziłem białą farbą, nie. O mak. Taka fajna koszulka. Okej, słuchajcie. Dla tych wszystkich, którzy moich nowych, stałych, tych nowych widzów, stałych, dla Was wszystkich i tych, których będę tu zachęcał do malowania, jak i tych, których będę tu zachęcał, żeby sobie po prostu przychodzili do mnie, oglądali mój kanał i patrzyli, czy tam obserwowali, jak ten obraz powstaje, jak tutaj się fajne rzeczy dzieją z tym obrazem. Słuchajcie, ostatnio ten ostatni odcineczek, to ostatnie nagranie urwało się jak zwykle i mówiłem o tym, że mieszałem tutaj ten cynober z tym, z ultramaryną i opowiadałem wam o tym, że nie jest tak jak to właśnie powinno być, czyli mieszając czerwony kolor z niebieskim, teoretycznie, jeżeli się miesza te dwa kolory, to powinien powstać fioletowy, tak nawet dziecko to wie. Natomiast właśnie to nie jest tak do końca, bo trzeba pomieszać ten odpowiedni czerwony z tym odpowiednim niebieskim. Czyli akurat ultramarynę trzeba pomieszać, żeby zrobić fajny fiolet, trzeba zmieszać z karminem. Karminem, taką odmianą czerwieni, a nie cynobrem. Cynoberkiem. Cynobrem? Cynobrem. Jeżeli jest cynobrem, to będzie właśnie taki brązik się zrobił. Co ja tutaj chciałem sobie namieszałem? Aha, to. I tutaj teraz będę sobie po prostu dalej, może to za mocne. Farby mi wysychają, dlatego szybciutko to nagranie, ten odcinek, żeby tutaj się działo. Jak widzicie, nie wypełniłem jeszcze całego obrazu tym kolorem, dlatego teraz to zrobię. I tutaj może taki zieleni, o, ta zieleń też się szybko, że tak powiem, szybko się Szybko wysycha na tej palecie. No to jednak się nie jest malowanie takie jak olejną farbą. Ja tutaj moje nagrywanie to wygląda w ten sposób, że ja tu maluję, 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 sobie odcineczek robię, realizuję, a później biorę kartę, wrzucam do tam notebooka, przerzucam na dysk i tam się, że tak powiem, przesyłam go na kanał. I w tym czasie, kiedy tam to przerzucę sobie z tej karty, chociaż mógłbym drugą, dlaczego tego nie robię? I od razu nagrywam, że tak powiem, w odległości, nie wiem, pół godziny, to jednak te farbki przysychają, a z farbami olejnymi to nie ma takiego problemu i mogę sobie dłuższe przerwy robić, nawet następnego dnia mogę do tego usiąść i dalej malować, kontynuować malowanie, a i farby się nie... no, są dalej, że tak powiem, mokre, czy tam nie wysychają w ten sposób jak farby akrylowe. Tu jeszcze nie pomalowałem tego mojego, tej krawędzi tego obrazu, ale na razie robię, że tak powiem, wypełniam tu kolorem i po tym pewnie nagraniu zostanie mi trochę tych właśnie farb, które nie wykorzystam, to akurat będzie można to użyć do tego, żeby tę krawędź, że tak powiem, kolorem wypełnić. Jakiś ciemny kolor, taki zielony, o, ciemny, jakiś coś ciemnego, żeby po prostu później, kiedy na koniec oprawię go, ten obraz w tą moją rameczkę taką z kątownika, to będzie po prostu dobrze wyglądał. O, tu już będę coraz jaśniej, coraz jaśniejszy ten kolor robił, nawet dużo bieli dodam do tego. I on będzie tak się rozbielał, rozbielał, aż tutaj się gdzieś skończy to z tą bielą. I tu jakiś bardzo, bardzo jaśniutki, jaśniutki ten, że tak powiem, ale mi oczy, coś z oczami już muszę to kończyć i iść się, że tak powiem, zrelaksować. A no troszeczkę jeszcze bielszy. I tu na tym, tu ma tak świecić ten kolor. Tu właściwie będzie już tylko tam biel jakaś, tu coś. Zaraz to zrobimy. Tam ma być po prostu taki jasny. Dobra, czekajcie, tu jeszcze może coś dodam żółtej, takiej jaśniutkiej. Ale mnie te oczy. O, tutaj sobie pododaję takich właśnie rozjaśnionych. Już teraz sobie te kolory rozjaśniam, o, i tu sobie pododaję takiego światła, tych barw, które tu są najjaśniejsze na tym fragmencie. O, tu jakieś parę takich światełeczek. I tu Tu też świecą, tak? Bo tutaj, chociaż tutaj to powinno być no, gdzieś może do tego momentu, do tego miejsca. Tu, kiedy te... O. Zaraz wezmę jeszcze ten ciemny pędzelek i tutaj jest ten rysunek, że tak powiem, jak to zrobić. Zaraz tu jeszcze, o. Tu gdzieś może jeszcze tu poświeci takie gdzieś tam, gdzie niegdzie te jaśniutkie walory. Gdzieś tam na tych dalszych planach. No i tu coś jeszcze. No i może wejdę z tym jasnym, ale już teraz w miejsce tego, co na dole się dzieje. Czyli tutaj, o, takie jakieś jasne walorki tego koloru. Po prostu szukam na razie tego, żeby... Nie wiem, czy nie są za bardzo brudne te kolory, czy tutaj nie będę jeszcze tego zmieniał. No ale po prostu na razie zakrywam te płaszczyzny obrazu. Może tutaj trochę niebieski, ale nie, to już się zielona zrobiła. Taka zielonkawo-niebieska, to już trzeba będzie to wykorzystać gdzieś może tu w tych fragmentach. No, tu gdzieś będą przebijać takie jaśniejsze rzeczy w tych. O, tutaj te zupełnie schowam, te jaśniutkie. No, całkiem nieźle. Teraz jeszcze wezmę, zrobię, jaki tu kolor zrobić. Dobra, już wiem. Nowy, czysty pędzelek. I zrobię te pnie. Jak tam z czasem? A, spokojnie. Słuchajcie, co wam chciałem powiedzieć jeszcze tak, żeby tutaj było ciekawiej. Popatrzyłem na te moje obrazki ostatnie. I jeden obraz tej abstrakcji, taką tutaj po prostu jak wiele orientacja, czyli powieszenie obrazu, może po prostu przewiesiłem go w pionie. Zaraz wam pokażę na następnych tych, też zrobię ten obrazek jakoś tam. Jest to fantastyczny na razie, jak dzisiaj, na ten stan mojego, że tak powiem, mojej percepcji. Może to też zmęczenie sprawiło. Jest po prostu rewelacja. No, tak mi się podoba ten obraz. Zupełnie jestem byłem nieświadomy. To, co malowałem tutaj, wiecie, ostatnie te dwa nagrania, odcinki z tym Wiktorem Zinem, coś tam tutaj świrowałem jarząba. <laughs> Nie wiem, to też może... A, w ogóle to was chciałem poprosić o to, żebyście do mnie coś tam napisali, no. Bo nie wiem, czy wam się to podoba, czy mam dalej w to <laughs> brnąć i tam, że tak powiem, próbować tym No nie wiem, czy nie. Moi stali widzowie, którzy tak często mi komentowali, o, Grażyna z Australii, Madzia z Londynu, czy tam jakoś zamilkli, nie wiem, o co chodzi. Aha, tam dzisiaj słyszałem, jakaś była niesamowita wichura w tym, to może dlatego. O, i tutaj też to takie będzie światło z tej strony. Tutaj też dodam z tamtej. Ale o, bardzo ciekawie tutaj się to porobiło mi tu z tym. Bardzo dobry kolor, trafiony, zatopiony. Teraz wezmę troszeczkę jeszcze więcej dodam niebieskiego i to będzie ten kolor tych pni najciemniejszym, czy tam prawie najciemniejszym, może dodam jeszcze o takiego. O, i tu będzie, no super, ten kolor, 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 kolor. Takie ładne polskie słowo. Znaczy to nie polskie słowo, ale ładne. W ogóle kolor jest ładny. Dzisiaj miałem taki dzień, słuchajcie, była w ogóle po tej zmianie czasu, sobie szedłem na tym. Takie piękne te słońce zachodziło, jakiś pod wieczór. Ten Wrocław taki mi się piękny, po prostu dzisiaj szedłem i zachwycony tym moim krajobrazem tego miasta. Tak kocham go. Ale żeby jeszcze tak się nie brudzić <laughs> jak dziecko, no koniec, no bo koszulka, nie wiem, czy się będzie nadawała do dalszej eksploatacji. <laughs> A bo tu sobie wyrwę te rękawy, będzie bezrękawnik taki. Też podobno modne w tym sezonie było. Czy tam Amerykanie lubują się w takich, zauważyłem. No i będę taki amerykański sobie. O, bardzo fajne te. A, i jeszcze tutaj troszeczkę rozjaśnię ten kolor. Kolor, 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 kolor. Czego mi to tak nie brzmi dzisiaj? O, i no może to nawet za gruba ta, a może nie. I tu będzie kolejne to drzewko, a tam jeszcze w głębi, na kolejnym planie jeszcze dodam bieli, czyli co robię? Robię perspektywę powietrzną i dodaję, o, troszeczkę to może za grubym pędzlem to robię, czyli wezmę cieńszy.
I cóż, tu, o, może tu pododaję jeszcze takich jaśniejszych tu w tym. O, tu będzie światełka trochę, tak go przekrzywię. Tutaj ta gałąź powinna być też jeszcze taka zdecydowana i może ciemniejsza jeszcze koloru innego. A niech to tak jest. No i sobie pomalutku, pomalutku zaraz biorę ciemną tą. Gdzie bym to mógł jeszcze wykorzystać? O, dodam tej... Ach, tutaj w czerń <laughs> walnąłem. I mam taki teraz ciemny kolor, taki ciemny kolor. Moi drodzy, nie no, nie będę teraz Wiktora Zimę robił. Nie widzę tutaj pod światło. Jest tak, się błyszczy. O, i tutaj takie drobiazgi, ale tu będzie też jakieś krzaczorki na tym pierwszym planie. Tu mi będą się robiły. Może troszeczkę zmienię. To jest taka zieleń chromowa, ale troszeczkę ją rozbielę. Jeszcze troszeczkę tam jest żółtego. I gdzieś tu jakieś fajne to. Nie wiem, czy nie za mocne, ale no niech to się... Kurczę. Im więcej, wiecie, jak to będzie taka zabawa, na razie sobie ustawiam te kolory, sobie tutaj wkładam przy... Im więcej będzie tutaj zabawy tym kolorem, tym będzie lepiej, nie? Tutaj wiadomo, o. Może o, taki z żółtą. No już pędzel mam brudny. Jak wam opowiadałem przy tam poprzednich nagraniach, przy tym obrazach olejnych, że jaka paleta, jak już paletę wybrudzisz, to już też ten obraz się taki brudny zrobi. Okej, dobrze, teraz troszeczkę, dobra, jeszcze to wykorzystam na zrobienie tego, o, tutaj tych ciemnych rzeczy w tym dolnym pasie, że tak powiem, tego. No, tu będą te cienie, bo to są cienie tych drzew, tego, co tu się dzieje na pierwszym planie. No i teraz takiego cynoberku zrobię. O, i tu powalczę z tym, wypełniam kolorem.
Dodam karminu. No to już w ogóle taki brud jest, no ale o, może taki. Tak jak mówiłem, tutaj ciepły ten dół. Jeszcze to rozwodnię. I tu będzie taki o, w ten sposób. Zaraz jeszcze rysunku dodam temu. No i będzie tak, że tak powiem, o, i tu rozbielę. Chyba będzie, o, tu im więcej, im dalej, to będzie więcej tego światła, ale takiego wysmakowanego w tym. No zobaczymy, no jeszcze będzie się zmieniać, będzie się zmieniać, będzie się zmieniać. Na razie te płaszczyzny pozakładam tego płótna, żeby, no, żeby to się, o, może ten drugi plan tutaj też wzbogacę takim odcieniem. Po prostu teraz to chyba czyszczę, no nie no chyba tylko tak sobie wyczyszczę ten pędzel, żeby tu, o, przy okazji te dziury pozakrywam. I w ten sposób mam zrobione. O, i już. Ok, teraz już mam prawie czysty ten pędzel. Do wody i biorę, aha, jeszcze tutaj ta rzecz. I to będzie prawie białe. Jakiś pędzelek, o taki może szerszy wziąłem. Biel z takim odrobiną jakiegoś błękitu. O, prawie bielutki taki błękicik, tam później też tu się gdzieś pojawi na tym, tu porozbielane, to będzie naprawdę bardzo dużo światła. No i tu pozakrywałem sobie te miejsca i w ten sposób mam, że tak powiem, o. No oczywiście tam jeszcze tutaj trzeba będzie to inaczej jakoś zrobić. Może tu więcej światełek też takiego koloru, o, tu jaśniejszego pododaję. I dobrze, i zaraz się biorę za pędzelek ten. No. Już tam widać trochę tego światła więcej.
No tu jeszcze się gdzieś pojawi na tym, to nie może być takie płaskie, to musi też się tutaj to zjawić. Tu rozświetlę tutaj. O, w ten sposób, tam gdzieś. Te drzewka niezbyt wysokie, bo to jest bardzo tam w tle. O i tu prawie biała. Tu już w ogóle światło będzie. Tu będzie dużo tego światła. O i w ten sposób sobie tak to. Tak. No i tu jeszcze takich parę maźnięć. Już mam pozakładane tego koloru, mam dużo. Znaczy dużo. Mam już wypełniony kolorem. I tego światełka tam jeszcze powkładam z tyłu. Tu już będzie bardziej żółty, bardziej taki, jak tam z czasem? O, kończy się, kończy. O i tu. I tu. Ach, wybrudziłem. Wybrudziłem. Moi drodzy, no ale cóż. No cóż, no cóż. Jeszcze miałem zdążyć zrobić to. Dobra, to trzeba będzie poczekać, aż to przeschnie. I wtedy na świeżym tym, No, ale nie jest źle na razie. O, tutaj te... Ach. Dobra. Niech to tam zaraz tak nie... Dobrze. Żeby tu nie popsuć. Może tutaj tych światełek trochę takich jeszcze tego, co tu mam, pozostawiam. O. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok. Schowałem już, znaczy zrzuciłem do... No i biorę teraz ciemny kolor czarny, troszeczkę zieleni, taki ciemnozielony. O, tutaj te drzewa to... Zaraz to mi tam wyjdzie przy okazji następnego pewnie nagrania. Co tu z tymi drzewkami, jak to potraktować. Teraz biorę czarny tutaj.